A cóż ja zrobię z mym polskim sercem zrośniętym z Litwą? Mamże je podciąć kosą czy sierpem, aby nie kwitło? Mamże je wyrwać, mam się go wyrzec? O dobrzy ludzie, że korzeniami wrosło pod krzyże na świętej Żmudzi, że gdy nas pędzi okrutnym światem tułacza dola, jest mi brat Litwin tak samo bratem, jak i brat Polak. Jednaką miłość serce me wyzna i krwią opłynie, czy kto zawoła do mnie ojczyzna, czy też tiewinia. O dobrzy ludzie, gdy wam umysły mroczy noc ciemna, zwróćcie się twarzą pod wiatr od Wisły i wiatr od Niemna. Ta sama stamtąd płynie w poszumach jedność niemylna. Polna łagodność, leśna zaduma i miłość Wilna.